W tym sezonie jak co roku modna jest niezawodna czerń, ale w takim dniu jak Sylwester można zaszaleć i dać się ponieść wyobraźni.
Wchodzimy na imprezę na czerwono, bawimy się, idziemy do toalety
Tak. No. O nie, ale super.
i robimy sukienkę czarną, a po dwunastej Picasso czy Van Gogh, czy co nam się podoba i mamy wzór stworzony jaki chcemy.
Wow.
Jest to włoska cekina dwustronnie przyszywana, która się nie odpruje.
Modne są również kolory fluo, a nawet pióra.
Przede wszystkim błysk, bogate tkaniny typu żakard, cekiny, ale troszeczkę awangardy, czyli tak jak wcześniej nadmieniałam, pióra, połączenie ze skórą, dużo przezroczystości. Długości też różne, od bardzo krótkich, ale szukają też panie długich z wysokimi rozporkami. Takie w kolekcji też mamy.
Jeśli wybierzemy już kreację, trzeba zrobić odpowiedni makijaż. W tym dniu możemy pozwolić sobie na nieco więcej niż kiedy idziemy do pracy.
No, z makijażami to jest bardzo indywidualna sprawa, jeśli chodzi o każdą z pań, ale jeśli chodzi o takie moje podpowiedzi, to nie boimy się mocno zaakcentować usta, kości policzkowe i wszystko delikatnie można opruszyć mgiełką, żeby makijaż był błyszczący, świecący, jak wszystko w sylwestrową noc.
Złoto i srebro mogą pojawić się również na naszych paznokciach.
Nie boimy się brokatów, nie boimy się mocnego złota, mocnego srebra. No i o czym warto wspomnieć, nieśmiertelna czerwień. Ale również przy czerwieni możemy zaszaleć z cyrkoniami bądź delikatnie przypruszyć paznokcie jakimś brokatem. E, warto też wspomnieć o tym, że w tym roku również bardzo modny jest French, ale nie French klasyczny, tylko na przykład biel z czernią, czyli cały paznokieć biały, odcięta czerń przy Frenchu, bądź bardzo żywe kolory typu niebieski, zielony.
W tym roku nie powinniśmy szaleć z włosami, w modzie są delikatne fale i naturalne upięcia.
Umówmy się już, irokezy z cekinami i brokatami nie wchodzą już w grę, no bardziej modelowania, y, delikatne fale. Jeżeli chodzi o upięcia, to no, bardziej luźne, prawda, opadające ym, na bok delikatnie.
Wszelkie upięcia warto utrwalić lakierem do włosów lub kosmetykami stylizującymi. W ten sposób zabezpieczona fryzura powinna się trzymać całą noc.